Witam Państwa w kolejnym odcinku vloga Sport według Szymona. Tym razem nie w scenerii domowej, ale nad Brdą w Bydgoszczy. Proszę Państwa, ten dzisiejszy vlog ma na celu podsumowanie wczorajszego spotkania Legii Warszawa z tureckim Trabzonsporem w drugiej kolejce Ligi Europejskiej 2014-2015. Legia Warszawa, mistrz Polski, pokonał turecki zespół, czwarty zespół poprzedniego sezonu 1-0 po bramce w pierwszej połowie Michała Kucharczyka. Samo spotkanie nie stało na wysokim poziomie piłkarskim, dominowała taka bardzo mocna fizyczna walka, ale piłkarskich, finezyjnych zagrań było w tym meczu jak na lekarstwo. To jednak nie jest najważniejsze. Podopieczni Henninga Berga nauczyli się przede wszystkim wygrywać, niekoniecznie w pięknym stylu, a zawsze lepsze zwycięstwo 1-0 po brzydkim spotkaniu niż porażka 0-1 po pięknej i walecznej grze. Na pewno jednak waleczności polskiemu zespołowi nie można odmówić. Od bramkarza Dusana Kuciaka po linię obrony, pomocników i atakujących wszyscy stanęli na wysokości zadania. Zespół bronił się całkowicie, potrafił w tych najtrudniejszych momentach wychodzić nawet z bardzo ciężkich sytuacji, kiedy to Turcy praktycznie akcja po akcji ostrzeliwali polskie pole karne. Jednak ostatecznie udało się dowieść wynik zwycięski dla mistrzów Polski. Wczorajsza wiktoria oznacza, że Legia Warszawa ma na swoim koncie 6 punktów po dwóch spotkaniach w grupie L, tym samym przewodzi stawce. Jeśli za 3 tygodnie w Charkowie pokona Metalist, prawdopodobnie z 9 punktami już po 3 kolejkach będzie mogła świętować awans do fazy pucharowej Ligi Europejskiej. Ligą, oczywiście nie tylko żyjemy Ligą Europejską, ponieważ polscy piłkarze już dzisiaj rozpoczną 11. kolejkę teamowej Ekstraklasy, natomiast sympatycy siatkówki będą mogli elektryzować czy też wspierać swoje ulubione zespoły, ponieważ od dzisiaj startują rozgrywki Plus Ligi i Orlen Ligi. U panów będziemy podziwiali 14 drużyn, u pań 12. W obu przypadkach doszło do różnych zmian, zespoły przemeblowane, zmienione kadrowo, ale na pewno liga, zwłaszcza mężczyzn, zapowiada się bardzo ciekawie, ponieważ w tegorocznym sezonie w Plus Lidze wystąpi aż 19 medalistów zakończonych przed niedawno Mistrzostw Świata siatkarzy. Zatem będzie się bardzo dużo działo. Ja już teraz zapraszam na kolejne odcinki wideobloga, w którym podsumowywać będziemy nie tylko rozgrywki siatkarskie, ale również i piłkarskie i inne najważniejsze wydarzenia na arenie sportowej w Polsce oraz za granicą. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Państwu miłego piątku oraz miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.